Nauczycielka na języku polskim kazała dzieciom napisać zdanie z wyrazem prawdopodobnie. Pierwsza zgłasza się Agatka i czyta: Prawdopodobnie polecę samolotem do Egiptu z mamą. Potem zgłasza się Jurek. Za 2 miesiące będzie zima i prawdopodobnie będzie padał śnieg. Nauczycielka widzi, że Jasiu bawi się małymi samochodzikami, więc kazała przeczytać mu jego zdanie. Jasiu czyta: Mój tata idzie z gazetą do kibla. Prawdopodobnie będzie srał, bo czytać nie umie.
Karol Strasburger wielkie jajca musi mieć, wyczucie i takt. Opowiadając swe suchary, to prawdziwy fakt. Co mówi chleb do masła? Rozsmaruj mnie ładnie. Cała sala milczy, Karol prawie z śmiechu padnie.